Witajcie kochani. Dzisiaj jest ten dzień. Będę kończyć jelenia. Pokażę Wam, gdzie jestem. Został mi ostatni tutaj do wyrobienia. Już pół krzyżyki sobie w jedną stronę zrobiłam. Tutaj zakończyłam, żeby Wam to pokazać. I razem z Wami będę już kończyć pełne krzyżyki. I to jest ostatni rząd tej pracy. No to zacznijmy. Troszkę mi tu niewygodnie się haftuje, ponieważ mam kamerę przed sobą. Dlatego wybaczcie mi może nieporadność. Normalnie idzie mi to troszkę szybciej. Zaraz Wam puszczę ten filmik w przyspieszonym tempie. Nie będę Was tutaj zanudzać wyszywaniem tych krzyżyków. W tym momencie jeszcze chciałam Wam podziękować za wszystkie miłe komentarze, wszystkie lajki, które dajecie, za cenne uwagi. Postaram się do nich zastosować. Muszę powiedzieć, że dopiero uczę się obróbki filmów. Może nie są one jeszcze takie doskonałe, ale staram się, żeby były coraz lepsze. Jeżeli dotrwamy razem do 100. odcinka, to na pewno będzie Wam się lepiej oglądać niż te pierwsze. Słuchajcie, został mi tu jeszcze taki kawałek, tylko tyle nitki i chyba będę musiała jednak jeszcze dołożyć nitkę. No nic, jak widzicie, końcówka już jest blisko, szyję na dwie ręce, więc idzie mi to w miarę szybko. Chociaż no troszkę pozycję mam tu niewygodną, bo jednak utrudnia mi dostęp kamera i całe tutaj oprzyrządowanie, które mam.
Ale idzie i tak super. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie szyję tutaj dalej tła, mimo że jest jeszcze miejsce. Ale wynika to z tego, że zmierzyłam sobie dokładnie, jaki rozmiar jest ramki od paspartu. I akurat tyle mi potrzebne, więc dalej nie szyję, bo szkoda nici i czasu. A efektu to i tak nie zmieni, jeżeli będzie pod ramką to, co dalej wyhaftuję. No więc historyczny moment, historyczny dla mnie, ponieważ ten jeleń już tak domagał się dokończenia i wreszcie, wreszcie się zmobilizowałam i zachęciłam do dalszych prac. Jeszcze potem powiem Wam parę słów o krośnie, ponieważ muszę Wam przyznać, że był to rewelacyjny zakup, strzał w dziesiątkę. Teraz haftuję, no, na potrzeby tego filmu haftuję przy stole, ale krosno umożliwia mi usiąść sobie na tapczanie i wygodnie w pozycji, która mi jest naprawdę taka najfajniejsza dla mojego kręgosłupa, haftować na dwie ręce, także fajnie się haftuje. Gdybym wcześniej miała takie krosno, to już dawno bym skończyła ten obrazek. Także jeżeli wahacie się, czy będzie Wam przydatny, czy nie, taki zakup, to naprawdę super. I uwaga, przedostatni, widać to? I ostatni krzyżyk w tej pracy. Ach, panie i panowie, praca skończona. To może teraz jeszcze parę słów na temat całego tego projektu, jako takie podsumowanie. Kupiłam go na stronie Coricamo. Numer zestawu, gdybyście chcieli podobny sobie kupić. Schemat jest bardzo prosty, ponieważ nie ma tutaj backstage'ów. Oznaczenia są w kolorze i symbolami. Na koniec tu fajna taka mapka wszystkich tych stron. Fajnie, bo są podane numery kolorów, bo teraz jak kupiłam projekt tego kotka śpiącego, to tam są nici, ale nie ma numerów, więc gdyby mi zabrakło, to będę musiała rzeźbić i sztukować, bo niestety nie są podane kolory i to troszkę mnie to martwi. Tutaj haftowałam z potrójnej. Chciałam, żeby ten obrazek był taki bardziej mięsisty i taki bardziej wyrazisty. No i podoba mi się rzeczywiście. Jeśli chodzi o oznaczenia, Pól do haftowania. Ja przyjęłam, że robię sobie oznaczenia nie długopisem ani pisakiem, tylko po prostu fastrygą. To ma dobre strony, ponieważ gdy haftujemy tło, zwłaszcza białe, chociaż niektórzy mogą nie haftować w ogóle tła, zostawiają takiego jelenia jak jest, ale tutaj producenci tego schematu jednak przewidzieli, żeby było tło, więc tło wyhaftowałam. Ale gdybym robiła sobie oznaczenia pod spodem, mogłoby się okazać, że mi ten długopis przebija. Albo jakiś pisak, albo mógłby nie do końca się zmyć ten spiralny. Zresztą no ja jestem zdania, że nie po to tak siedzę tyle godzin i ślęczę nad takim projektem, żeby potem prać tą robótkę, ponieważ mogłaby w praniu ulec zniszczeniu, wiem, skurczyć się, mogłoby to nie wyglądać ładnie, więc wymyśliłam sobie, a później spotkałam się, że niektórzy tak samo robią, że będę sobie fastrygować te pola schematu. I to mi się sprawdza, bo zobaczcie, fastryga wyjęta, tło jest czyste, nienaruszone. Jeśli chodzi o wzór, to nie ma śladu, że pod spodem była fastryga. I nawet jeżeli gdzieś w pracy przyhaftowałam sobie tą nitkę fastrygi, bo wiadomo, ona idzie raz górą, raz dołem, raz górą, raz dołem, to jednak przy wyciąganiu no nie naruszyłam tego obrazka, więc jak najbardziej polecam. Zwłaszcza no, nie mówię o takich olbrzymich pracach, gdzie musicie naprawdę gdzieś tam sobie wyznaczać te pola i są wielkie i ta fastryga mogłaby Wam utrudniać, albo tam, gdzie są na przykład ciemne obrazy zakolorowane w całości i tam taki schemat pod spodem nie przeszkadza. Ale tutaj przy tej pracy no uznałam, że jednak mógłby narobić mi tu troszkę szkód i wolałam zrobić fastrygą. A tło już haftowałam po wyjęciu fastrygi, więc żeby mi się tam jakieś nie zaczepiały nici, to już po prostu wyjęłam i leciałam tutaj po całości białą nicią. Jeśli chodzi o kolory, to było ich tutaj 12. Ładnie opisane, wraz z symbolami. Nie było problemu tutaj z wyszukiwaniem tych symboli na schemacie. Także bardzo fajny, wdzięczny projekt. Jeśli chodzi o wykorzystane kolory i nici, to zobaczcie, zostało mi tego całkiem sporo. No najwięcej tła. Dostałam 3 takie nawijki, że tak powiem, na tło. Jeden wykorzystałam w całości, jeden jest nienaruszony, a tego zostało tyle. Więc tak dosyć, dosyć oszczędnie pracowałam.
Jeśli chodzi o inne kolory, no to zaczęłam panikować, kiedy już mi tego pierwszego zaczęło tutaj już tak prześwitywać, to poleciałam do sklepu szukać podobnego, ponieważ nie miałam dostępu do oryginalnego. Ale skończyło się tylko na strachu, bo nici mi zostało. A jeśli chodzi o pozostałe, to tak umiarkowanie. Troszkę bałam się, że będzie bardziej mi schodzić ta nitka. Zwłaszcza tutaj, w tych okolicach, kiedy haftowałam ten fragment, to bałam się, że mi tych ciemnych nitek zabraknie. Zobaczcie, tutaj było, o, też już zbliżało się do końca, ale wystarczyło. Witam się jeszcze z Wami, mając tego jelenia na ramie krosna, ponieważ chciałabym wykorzystać ten moment i pokazać Wam jeszcze coś fajnego. Jak wiecie, kupiłam krosno z największą ramą o wymiarach tutaj tych dolnych drążków 57 cm. Tutaj licząc od wewnątrz. Ale uznałam, że do następnego projektu nie jest mi potrzebna aż tak duża rama, dlatego wymyśliłam coś fajnego. I teraz zobaczcie. Wymyśliłam sobie, że zrobię sobie nowe drążki do ramy, które wkręcę tutaj w ten oryginalny bok. Okazało się, że w piwnicy mam stary kij. Nie wiem od czego był, czy od szczotki, czy od czegoś innego. Mąż dokupił za 50 groszy za sztukę takie wkręty. Nazywam to wkrętami, nie wiem jak to się fachowo nazywa. Trzeba zwrócić tylko uwagę, że tutaj ta część jest przeznaczona do drewna, a ta do metalu. I teraz zobaczcie, kiedy wezmę nakrętkę, oryginalną nakrętkę z arabeski, to pięknie mi się to spasowało. Oczywiście wymiary wcześniej sprawdziłam, jakie są. Drążek też posiada taki rowek, który też wykonał mój mąż, mając narzędzia do tego przeznaczone. I dzięki temu bez problemu te oryginalne zaczepy z arabeski będą trzymały mi materiał. Zobaczcie. Także super. Drążek sobie docięłam do takiego wymiaru, jaki mi jest potrzebny, 45 cm. I tanim kosztem, bez potrzeby kupowania nowej ramy, Będę mogła pracować na tym krośnie. Później zademonstruję Wam, jak wygląda takie krosno z nowymi drążkami. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodobał. Podchwycicie go i będziecie mogli wykorzystać. Jeleń jest już zdjęty z ramy, ale zostawiłam go jeszcze na drążkach, bo chciałam Wam pokazać, że jest to też fajny sposób na przechowywanie takich robótek, do których wracacie co jakiś czas, jeśli macie rozpoczętych parę prac naraz. I zamiast przechowywać obrazki na ramie, to można przechowywać je w taki sposób. Zawierają dużo mniej miejsca niż taki obraz na ramie. Można go łatwiej zabezpieczyć przed zniszczeniem. Nie gniecie się też. Także zobaczcie, fajny sposób na to, żeby mieć kilka prac rozpoczętych bez konieczności dokupowania za każdym razem nowej ramy albo ściągania za każdym razem i nakładania tego obrazka. Tak prezentuje się krosno z nową ramą. Pod spodem położyłam te stare drążki, żeby widać było, jaka jest różnica w szerokości. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie lajki i subskrypcje. Nie spodziewałam się tak miłego odzewu, także bardzo się cieszę, że mogę Wam pokazywać te swoje prace i do zobaczenia w następnym filmie.